Rozpoczynamy, popatrzmy, czy faktycznie Nine tutaj zmiecie swojego rywala z powierzchni ziemi, czy jednak tej walki otrzymamy bardzo dużo, bo ten mecz półfinałowy nazywany jest takim przedwczesnym finałem i Reiko rozpoczyna to fantastycznie. Bombsite B już praktycznie zajęty, tam Goofy jeszcze się broni, ale na plecach był Samej i cały czas to Anonymo ma przewagę liczebną.
Ale i tak trzeba powiedzieć, że Goofy wypracował sporo ze swojej pozycji, tylko nadal ta przewaga liczebna jest po stronie Anonymo. Dobre wejście, przede wszystkim tutaj szybkie przejęcie pokoiku. Tutaj widzimy, że ten timing faktycznie będzie miał olbrzymie znaczenie. I jednak Reiko za tego smoka zdecydowanie lepiej. Po raz kolejny Reiko. Fenomenalne wejście w to spotkanie i Jacob pozostaje sam. Sytuacja beznadziejna i Reiko pokazuje, kto w tym spotkaniu będzie rozdawał karty. Cztery fragi dla niego. Bardzo ładna runda od ekipy Anonymo. Ale z perspektywy tego, co dzieje się na minimapie, ten mid też nie jest pilnowany przez ekipę Nine i to właśnie środkiem mogą starać się znaleźć gdzieś lukę w tym ustawieniu swojego rywala gracze Anonymo. Rampa dojechana jednak! Tylko jedna eliminacja. Kej na szczęście odpowiada, ale to widzimy, że znowu sporo zamieszania na środku. Jacob musi za chwileczkę stanąć na wysokości zadania. Samej mocno poobijany, jedenaście H P na jego koncie i teraz Jacob, on zobaczymy, ile z tego będzie w stanie wyciągnąć, ale jednak przed jego celownikiem przebiega Virtuoso, przebiega również tutaj Lunatic. Dwójkowo cały czas ci zawodnicy bardzo blisko siebie, a gracze Nine rozdzieleni. Virtuoso czy Kej? Jednak Virtuoso górą w tym starciu i za chwileczkę Jacob będzie miał ogromne problemy, tym bardziej, że Lunatic cały czas jest w okolicach środka.
Zobaczmy, że Jacob już rusza do rywala, ale faktycznie Lunatic no, na tym midzie teraz się wychyla. Tutaj już mógł to właściwie kończyć zawodnik Anonymo, ale i tak zrobił swoje. Jacob wie, że nie ma sensu walczyć, jak już został tak mocno obity, jak już rywale wiedzą. Ale wiemy, że to się może zmienić i właśnie może w tej rundzie Goofy już rozpoczyna fragowanie. Hades wciąż szuka swojej szansy, chociaż teraz popatrzmy na Keja, bo ten robi co może. Mocno bity zawodnik i to wszystko wykorzystuje Virtuoso.
trzydzieści sekund na zegarze i ten atak za chwileczkę musi się rozpocząć. Mocno defensywnie w tym momencie Nine jest ustawione, ale oni czekają, chcą być bardzo dokładni, chcą w tym momencie zaznaczyć swoją obecność w tym spotkaniu, przypieczętować zwycięstwo w tej piątej rundzie. Przewaga liczebna jest, ale zobaczymy, czy uda im się utrzymać do samego końca. Już te granaty zaczynają fruwać zarówno z jednej, jak i drugiej strony. Świetnie teraz ta współpraca, ten nade rozbija tego smoka. Goofy z eliminacją, ale bombę prawdopodobnie uda się podłożyć. Nie wiem, jakim cudem Virtuoso i Samej cały czas są w grze, ale Jacob wie, że ma w tym momencie bardzo ważne zadanie do zrealizowania. Hades wcelowany, ale w tym momencie Samej Virtuoso chcą dograć to wszystko do końca. Jacob z jednym fragiem, Hades, będzie eliminacja i to jakiej urody! Niesamowity frag i w końcu Nine odpowiada.
Na środku nikogo nie ma i Hades teraz nie może popełnić błędu. On tu pozostaje sam, tam była podsadzka, ale nie z Hadesem takie numery.
Bardzo ładny frag od snajpera Nine, ale teraz świetny granat i Anonymo pakuje się na bombsite.
Ale też trzeba przyznać, że troszeczkę szczęśliwie, bo wcześniej Hades jednak oberwał z tej snajperki, chociaż to jego kula była precyzyjnie umieszczona. Widzimy, że jest wyrównanie, przejęty ten bombsite, ale znowu próba rozbicia tego smoka. Niewiele brakowało, żeby eliminację zawodnicy Nine zdobyli, tylko odbijanie tego bombsite'u A nie będzie na pewno łatwym zadaniem. Dobrze są ustawieni gracze Anonymo i to w tym momencie oni chcą dyktować warunki, jeżeli chodzi o rozstrzygnięcie tej rundy. Tym bardziej, że Virtuoso łapie Jacoba. No i zobaczmy, Goofy, Kay i Kylar, czy oni jeszcze są w stanie taką rundę zwyciężyć? Rejko mocno poobijany, Kay w końcu z eliminacją, ale trzeba przyspieszać, bomba tyka coraz szybciej. Zobaczmy, jak to wszystko będzie się układało na reloadzie. Jeszcze myślałem, że będzie złapany jeden z zawodników Nine, ale ostatecznie Kay zdobywa finalną eliminację. Bombę naturalnie udaje się rozbroić mimo przewagi liczebnej, mimo tego, że Anonymo było dobrze poustawiane w bombsite.
I okej, może znowu były te straty, może znowu były jakieś problemy, bo jednak Anonymo nie oddaje tych rund za darmo, ale Nine cały czas jest tutaj skupiony, chociaż Anonymo, zobaczmy, jak teraz przyspiesza. To był naprawdę świetny pomysł, żeby zagrać tak szybko, bo tak naprawdę nie było tutaj żadnej defensywy. Pięciu na pięciu, bombsite A jest już zajęty i po raz kolejny będziemy oglądali odbijanie ze strony Nine. Pytanie, jak teraz to wszystko się potoczy, czy Anonymo w końcu utrzyma się w bombsite?
Ale teraz szybka decyzja, tutaj nie było innego rozwiązania. Jest ten atak, bomba tyka coraz szybciej, ale widzimy, że fragi w tym momencie sypią się na konto jednego zespołu. Jeszcze odpowiada Rejko, ale w tym momencie w smoku rozbraja bombę.
O, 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 o!
Kej, czy to się uda? Oj, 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 zobaczmy, jednak bomba rozbrojona.
<laughs>
No i mimo tego, że naprawdę tutaj samej dwoju się i troju.
A to jeszcze zniecierpliwiony Goofy, dorzucony błyskowo od kolegi, zaskoczony samej. Sobol odpowiada, teraz jeszcze namierzony Hades, no ale Anonymo ma pół minuty, więc chyba nie będzie rotacji, tutaj trzeba pakować się na bombsite B.
No i ten atak w tym momencie się rozpoczyna i widzimy świetnie Lunatic, ale tutaj cały czas Hades na posterunku, po raz kolejny Hades nie ma wejścia, za długo to wszystko trwało. Nine wiedziało, jak należy się w tym momencie do tego wszystkiego ustawić, straty udaje się spowodować, ale poczekajmy, może jeszcze Rejko coś z tego wyciągnie. Hades gra mądrze, czeka teraz jeszcze na Jacoba, żeby ten do niego dołączył, strzał ostrzegawczy, ale cały czas Rejko utrzymuje się w grze, tylko ten Nate, on może być bardzo nieprzyjemny i Hades z U S P nie ma najmniejszego problemu, żeby tą eliminację zdobyć. No tutaj widzimy, że jeszcze taki jeden kąśliwy strzał.
No ale czy Nine na to pozwoli, bo teraz Jacob będzie tym obrońcą. Na razie wsparcie dosyć daleko. Killer próbuje już tutaj dociągnąć do kolegi. Jacob z jednym i zobaczmy na Killara, bo jeszcze poleciały flesze, więc teraz też Kay będzie mógł dołączyć do tej defensywy. Ale rywale wiedzą, co robić, chociaż nie, Kylar fantastycznie sobie radzi z dwoma przeciwnikami, ale teraz Rejko robi dokładnie to samo i samej w klaczu, samej kontra Goofy. Jeden versus jeden. Wiemy, że Goofy potrafi.
takie rundy wygrywać. I teraz Goofy blisko! Ajajaj! Wytrzymuje to zawodnik Nine! Bardzo ładny powrót zespołu Nine z wyniku zero cztery na osiem do czterech, ale to było wszystko w defensywie. Teraz Nine musi atakować. Jest próba wejścia na bombsite A, chociaż zobaczmy, że Anonymo jest świetnie ustawione. Mimo wszystko Goofy daje przewagę, ale teraz Virtuoso i Sobol sporą niespodzianką dla rywala. I po drugiej stronie przy życiu pozostaje tylko Hades. Bomby też nie ma na swoich plecach. Ta została upuszczona w B S-ie, więc sytuacja jest piekielnie trudna. No ale zobaczmy, co na to Hades, bo skoro mówimy o piekle, to właśnie on się tam nadaje w stu procentach. Dobrze rozpoczyna.
No i czekamy tak naprawdę, no widzieliśmy, gdyby jeszcze nie był tak mocno Hades poobijany przez tego smoka, to faktycznie gdzieś tam szansa mogłaby cały czas być realna, że taką rundę uda się zwyciężyć, ale teraz bardzo dobrze ustawieni są zawodnicy Anonymo, chociaż Rejko wystawia się tutaj wprost pod celownik swojego rywala, ale błędu nie popełnia Rejko i to jednak Anonymo górą w tym starciu. No jest tutaj ochota do tego, żeby zagrać troszeczkę bardziej agresywnie, ale widzimy, że gdzieś Lunatic oberwał w walce ze swoim rywalem. Jacob wchodzi jak do siebie i faktycznie przewaga wyposażenia wykorzystana, ale Rejko jeszcze powstrzymuje zapały swoich rywali, żeby ci nie weszli pod ten bombsite B. Rotacja też błyskawiczna, ale Nine, mimo tego, że takie dobre wejście zaprezentował Jacob, jeszcze się nie podpala, jeszcze nie szukają wejścia w pierwsze tempo. Teraz znowu będą starali się grać spokojnie, na pewno muszą być bardzo skrupulatni, szukać tutaj swojego przeciwnika i my widzimy, że podejście pod B to będzie opcja najgorsza z możliwych, ale też Anonymo nie chce tutaj pozostawić swojemu rywalowi zbyt wiele do powiedzenia. Goofy namierza swoich przeciwników, ale widzimy, że Kej nie daje rady, ale to momentalnie musi być sygnał do tego, żeby ruszyć w kierunku drugiego bombsite'u, tylko że Sobol teraz fenomenalnie tutaj robi robotę, ale jeszcze nie wszystko stracone.
Uuu.
Nine bombę może podłożyć. Sytuacja jest teoretycznie na korzyść strony broniącej, ale jednak ten bombsite przejęty, no i tutaj dwa flesze i smoku Hadesa, to wcale nie będzie łatwe odbijanie.
W ogóle dziwne, że zawodnicy Anonymo w taki sposób wypracowali tę przewagę. Tam Kej sobie nie poradził z jednym rywalem, chwilę później Goofy widzieliśmy, jakby na chwilę przysnął, ale no teraz jeszcze Killer i Hades. To są właśnie ci zawodnicy, którzy może pokażą zawodnikom Anonymo, jak się pilnuje bomby, bo z tym były przecież spore problemy w pierwszej połowie, chociaż nie no, Hades oddaje swoje życie. I teraz wszystko w rękach Killara. Rywale jednak ze smokiem. Jest również jeden zestaw do rozbrajania u Sobola, ale zobaczmy, jak on jest mocno poobijany. Teraz Killer. Dobrze rozpoczyna klacza. Killer, ależ był blisko! Virtuoso trzy H P, ale co z tym defem?
Gdzie jest bomba?
O nie! Nie będzie czasu, także Killer wygrywa tego klacza i Nine sięga po Nine rundę. Ale wiemy, że każda głowa, każda strata broni może zaboleć, więc na to muszą uważać panowie z Anonymo.
Oho!
Ho, ho, ho.
Ale czachy.
Goofy i Jacob pokazują, że faktycznie te czaszki będą leciały i teraz jakaś presja po stronie C T może się pojawić, bo taka runda nie powinna wyglądać w taki sposób.
No i teraz widzimy, że zawodnicy Anonymo ustawieni tak naprawdę jeden na środku, jeden pod A, jeden pod B i ten atak w jedną pozycję to jest w tym momencie rzecz, którą muszą zrealizować zawodnicy Nine. No i widzimy, że to będzie bombsite B. Tutaj jest na posterunku Rejko, który w tym momencie najważniejsze dla niego błędu nie popełnia, ale pojawia się nie wiadomo skąd Kej, który ma okazję jeszcze tutaj zdobyć dla siebie jedną eliminację, ale widzimy, że w tym momencie mocno poobijani zawodnicy Nine, Jacob czy Samej, kto wygra tą wojnę nerwów? Jednak Samej ratuje to wszystko, ale trzeba przyznać, że było bardzo gorąco, no fantastyczna runda, ależ błąd tam na środku. To byłoby ewentualne miejsce, w którym troszeczkę więcej przestrzeni Nine mogłoby dla siebie znaleźć, ale jednak decyzja taka, żeby powędrować pod drugi bombsite. Tutaj są ustawieni zawodnicy Anonymo, zobaczmy!
To?
Oj, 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 jakiś błąd Virtuoso i Sobol! Totalnie jakby nie brali tego pod uwagę, że od oktagonu mogą podejść ich przeciwnicy, a przecież środek nie był w ogóle pilnowany. No i w tym momencie zostaje ten niesamowity Rejko oraz Lunatic. Rejko, dziewiętnaście eliminacji, dwa fragi już w rundzie osiemnastej udało mu się zdobyć, ale Nine jeszcze bomby nie podłożyło. Tutaj zobaczmy, dwójkowo wychylają zawodnicy Anonymo i to było dobre wychylenie, tylko widzimy, jak mocno w tym starciu antyterroryści ucierpieli i Hades kończy nam to wszystko. Rejko próbował, chciał zaryzykować, ale Hades nie popełnia błędu. Ale fakty są takie, że teraz trzeba też zmagać się z tymi demonami, że tutaj zawodnicy Anonymo mają świadomość, że przegrywają bardzo bliskie rundy i brakuje tak naprawdę niewiele do tego, żeby to wszystko zakończyło się sukcesem, ale poczekajmy, bo widzimy, że Nine błyskawicznie przechodzi pod ten bombsite B, ale to Sobol zdobywa otwierającą eliminację, a więc jeszcze nie wszystko stracone, tylko właśnie cały czas masa granatów pozostaje do dyspozycji strony atakującej. Bomba już na ziemi, no i teraz Goofy mocno poobijany, ale Anonymo wie, że dla nich to jest runda o być albo nie być na tej mapie, bo jeżeli tutaj pojawi się faktycznie porażka, no to mogą pojawić się też problemy z tym, żeby jednak gdzieś wyrównać stan tego pojedynku, ale teraz świetnie wychylenie dwójkowe, ale poczekajmy, Hades! Hades robi robotę, ale jednak znowu Rejko ratuje swój zespół. Kolejna naprawdę wyrównana runda. Martwiliśmy się o tą ekonomię ekipy Anonymo.
Ale może coś się odblokuje, może Anonymo poczuje, że może to zrobić. Teraz już kolejne wymiany, ale już przewaga po stronie Nine. Virtuoso jednak z M P dziewięć, to jakie szanse? Żadne. Czterech na dwóch na początku rundy, no to układa się wręcz fatalnie dla ekipy Lunatika. Damy jeszcze niecelnie i wygląda na to, że za chwilę Nine będzie mogło świętować dwunaste zwycięstwo, chociaż Jacob był bokiem, samej wykonuje robotę, ale tylko do czasu.
Oj!
Bombsite B zajęty i za moment próba odbijania ze strony Lunatyka.
A tutaj jeszcze jest granat błyskowy i jest smoke, a więc nie wszystko stracone. Lunatic, on będzie za chwileczkę wychylał. Tutaj Kej jest celowany. Ważna przebitka! Nie, niewiele brakowało, żeby właśnie Kej musiał skapitulować. Lunatic jeszcze próbuje, ale jednak Goofy nie popełnia błędu.
Koniec pauzy, good luck, have fun, panie Montesnak. Chcielibyśmy zobaczyć, co wydarzy się być może tej ostatniej rundzie. No to jest widocznie jakiś gwałt, dlatego nie widzimy tych eliminacji Keja i Jacoba. Przewaga pięciu na trzech, bombsite B już zostaje opanowany.
Cenzura.
No i niestety, niestety dla Anonymo, ale to są problemy na tej mapie. To jest ta niewykorzystana początkowa przewaga, ten wynik cztery do zera, który najprawdopodobniej już za chwilę zamieni się trzynaście do dziewięciu. Bomba jest podłożona. Sobol samotnie. No ale co on tutaj może? Wydaje się, że absolutnie nic, że to Nine już za chwilę będzie jedną nogą w wielkim finale i tak też się dzieje. Goofy kończy nam pierwszą mapę. Zobaczmy, jakie będzie plany na rundę pistoletową, bo teraz jest próba przejęcia środka. Samej musiał zwiać z tej pozycji, od razu wejście shortem, ale tutaj teraz ładnie Lunatic, ten z jedną eliminacją, samej gotowy, a przecież tutaj jeszcze chowa się Sobol i to może być spora niespodzianka, faktycznie nie, Sobol obrywa od Hadesa i mamy sytuację dwóch na jednego po naprawdę bardzo ładnym strzale od Sameja. O tyle, że bomba jest już na miejscu, wcelowany Kylar i to właśnie Kylar kończy nam tę rundę. Trzy fragi od niego i tym razem to Nine lepiej wchodzi w mapę. Nadal trzeba się pilnować przy tak grającym Nine. Hades. Na razie tylko obija Lunatika, ale zobaczmy, ile przestrzeni Nine ma na tym środku. Chociaż Anonymo próbuje to kontrować. Reiko na ziemi. Virtuoso z szybkim rewanżem. Teraz jeszcze Hades łapie Lunatika i pytanie, czy wytrzyma Sobol. Już widzimy, że nie i proszę bardzo, Nine przed szansą na wygranie kolejnej rundy.
Uj.
Ale Virtuoso jeszcze walczy. Trzecia zdobyta eliminacja przez niego. Tyle, że rywale są na B. Virtuoso no jeszcze spojrzał, co dzieje się przy bombsite A, ale przecież Goofy dokłada niewygodnego smoka i nie wiem, czy Virtuoso ma tutaj jeszcze jakiekolwiek szanse. No tylko od shorta, tylko tędy może próbować zawodnik Anonymo. Ale czas, czas jest problemem. Jest smoke, jest def, ale to nie zostanie wykorzystane przez Virtuoso.
Tylko że Nine w ataku pokazuje się z naprawdę bardzo dobrej strony, jeżeli chodzi o początek tego spotkania. Przytrafiła się ta jedna gorsza runda.
Ale teraz błędu nie popełniają, chociaż Hades strzał niecelny i po raz kolejny nie udaje się namierzyć swojego przeciwnika, ale teraz już nie ma odwrotu, ale to jednak Virtuoso łapie swojego rywala na środku, a widzimy, że tutaj już zawodnicy Nine przyspieszają ten bombsite, a za chwileczkę będzie opanowany, ale tak naprawdę rotacja całego zespołu Anonymo.
O.
Wcale to nie będzie łatwa runda. Zobaczymy, ile z tego wszystkiego będzie w stanie wyciągnąć Virtuoso, ale tutaj za chwileczkę trzeba będzie przyspieszyć. Tutaj jeszcze, no właśnie, jest cały czas na swojej pozycji Sobol, ale on nie daje rady. To była niezwykle istotna wymiana, chociaż teraz jeszcze próbuje Lunatic, próbuje Rejko, jednak zabrakło teraz troszeczkę odrobiny szczęścia, ale jeżeli Anonymo ma swojego bohatera, to w tym momencie, w tej rundzie, niewątpliwie po stronie Nine był to Hades.
Uuu. Wow. Nie mam na myśli takiej jednej rundy wygranej ledwo, bo taki obrazek dostaliśmy na pierwszej mapie i to po prostu nie funkcjonowało. Anonymo nie miało tej dobrej serii, nie miało tej zabezpieczonej ekonomii na Mirażu. Sytuacja się może powtórzyć, chociaż teraz ładny skan. Lunatic rozpoczyna, Rejko jednak na ziemi, ale tam jeszcze dołączył się samej. I mimo tego wejścia Nine na bombsite A, to cały czas Anonymo ma przewagę jednej osoby. Sobol poszukuje swojego pierwszego fraga na Mirażu, jak na razie zero pięć. No teraz e, trzeba odbijać, więc Sobol na pewno będzie potrzebny, ale już go nie ma, ponieważ timing is all. Kasuje dwóch rywali i niestety Anonymo znowu w tarapatach, znowu tutaj są ustawieni zawodnicy pod ścianą. Same jeszcze obrywa, teraz Virtuoso łapie Goofiego, ale Hades wie, że nie musi się wychylać. No na to liczą zawodnicy Anonymo, ale trzeba się spieszyć, panowie, trzeba podejść do bomby, to wy musicie tutaj odbijać. Do tego Kylar w łączniku, Hades sobie radzi, teraz niecelnie samej. No nie, no nie, to się nie mogło udać.
Nie. Goofy będzie miał na środku, Rejko nie daje rady, no mimo tego, że chwaliliśmy go za tą pierwszą mapę, teraz musiał skapitulować. Goofy był elementem zaskoczenia i teraz świetnie wykorzystuje przewagę swojej pozycji. Zobaczmy, gdzie w tym <laughs> momencie jest już Kej, nie daje też rady w tym starciu z Lunatikiem, ale sam Lunatic bardzo mocno poobijany, chociaż sama ustawka Anonymo jest bardzo ciekawa, bo jeszcze od rampy będzie do pomocy kolega, ale znowu te fragi sypią się na konto ekipy Nine, próbuje jeszcze z samej, on za W P celnie, no i zobaczmy, co teraz wyciągnie Virtuoso, bo on musi być w tym momencie ostoją, on musi być filarem tej defensywy, bo w tym momencie też już rywale ruszają pod jego celownik. Hades zaskoczony, bomba na ziemi, Virtuoso po raz kolejny i kończy nam taką rundę Virtuoso, takiej rundy potrzebowało Anonymo. No i teraz Anonymo ma tego pełną świadomość i świetnie w tym momencie też rozpoczyna samej z A W P, ale też te nejdy są naprawdę bardzo nieprzyjemne i bardzo niewygodne. Jacob i Kay złapani, a więc w tym momencie tylko Hades i Kylar pozostają w grze, chociaż jeszcze próbują, jeszcze walczy tutaj na sam koniec Kylar.
Ale teoretycznie Kylar nie jest teraz niczym zagrożony, bo na tym zakręcie na środku w ogóle nie widać rywali, aczkolwiek Virtuoso już ustawia się lepiej w okolicy B i so...
O, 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 o! No nie!
Poprosimy reklamę Monte! W tym momencie poprosimy reklamę Monte!
Oj nie! <laughs> No nie, nie może tak być. Nietrafiony w ogóle Kylar. Co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło? I teraz Kylar wie, że to jest jego szansa.
Co tu się jeszcze może wydarzyć?
To swoją drogą, ale jaką decyzję podejmie zawodnik nine? Będzie wejście na B. Virtuoso opuścił ten B S, a więc decyzja dziesięć na dziesięć. I Kylar naprawdę przed wielką szansą na to, żeby jeszcze taką rundę wygrać.
I A W P. Przyglądajmy się, bo to będzie naprawdę bardzo ciekawe starcie. Jeżeli Kylar zwycięży tą rundę, nie chcę w tym momencie mówić, że to będzie po spotkaniu, ale to będzie bardzo bolesny cios dla zawodników Anonymo.
O nie, o nie! I tak naprawdę jedna runda wypuszczona. Świetny klacz w wykonaniu Kylara, ale teraz trzeba się skupić właśnie na tej rundzie trzynastej. Zobaczmy na podejście zawodników Anonymo na bombsite B. Tutaj Goofy jak na razie z jednym fragiem, ale Reiko też odpowiada, chociaż tylko jeden raz i to może być troszkę za mało. Jacob fantastycznie. Cały czas jednak jeden za jeden i teraz znowu mamy to wyrównanie. Dwóch na jednego już teraz. Okej, do tej pory tylko dwie eliminacje, jest trzecia, ale pojawia się również trzecia eliminacja w tej rundzie od Virtuoso i Anonymo zgarnia pistoletówkę w ataku.
Ale sam rezultat na pewno dla kibiców jest zadowalający, ale teraz to Anonymo teoretycznie ma przewagę wyposażenia i zobaczymy, czy uda się z niej skorzystać, chociaż ta ustawka nine może być naprawdę sporym zaskoczeniem.
Faktycznie czterech zawodników nine na bombsite A i tak naprawdę do tej pory nie mieliśmy tutaj takiego forsowania, czy też wygranego forsa po pistoletówce, więc ciekaw jestem, czy to się uda zawodnikom C T, bo Anonymo niby sprawdza plecy. Widzimy Lunatika oddalonego od kolegów, ale i tak tutaj jest to przygotowanie właśnie pod wejście na bombsite A. Ale upływa, upływa sporo czasu, więc Nine może też nie będzie takie przekonane, że ten atak się tutaj pojawi, chociaż Hades obija Lunatika. No i co dalej, bo lecą błyskowe. W końcu Anonymo zaczyna się wychylać. Jacob szuka tej przestrzeni dla siebie. Na razie to jednak Kylar rozpoczyna fragowanie, ale Virtuoso się rewanżuje z tym, że Kej robi dokładnie to samo. I Nine z przewagą już teraz dwuosobową, czterech na dwóch, a Reiko ma tylko dwadzieścia kilka punktów zdrowia. Oj, to wygląda fatalnie dla Anonymo!
No i chyba już mało kto wierzy w jakiś powrót ze strony ekipy Anonymo. Tutaj gdzieś też te indywidualne umiejętności w dniu dzisiejszym znowu nie dojechały. Można zwalać to wszystko na datę tego spotkania, że jednak weekendzik się zaczął już wczoraj i teraz może jakieś problemy z koncentracją się pojawiły.
Próba walki na środku, no udaje się gdzieś tę eliminację pozdobywać i widzimy, że ta wymiana bardzo korzystna w tym momencie dla Anonymo. I może to wszystko powiedziałem nie w porę, chociaż Rejko szczęśliwie ucieka sprzed celownika swojego rywala. Kalafiorku kochany, na co ci to było? Teraz Rejko pozostaje w sytuacji wręcz beznadziejnej, on ma dwanaście H P. A wystarczyłoby, żeby tutaj kolega po prostu dołączył do niego. Przejście pod bombsite B, podłożenie bomby.
W bezpośrednim pojedynku będą małe szanse. Jacob jest wcelowany i właśnie Jacob nie popełnia błędu. I pytanie, czy zawodnicy wstaną, bo tak naprawdę zbliżamy się do końca. Nine teraz jeszcze z dobrym początkiem w tej rundzie. Jacob łapie już Lunatika. Zobaczmy, że Anonymo nie chce swojego planu zmieniać. To ma być szybkie wejście na bombsite A. Jacob jednak gotowy na to, żeby dołożyć kolejne fragi, ale nic z tych rzeczy. Rejko pędzi, Sobol też poprawia i Anonymo przejmuje strefę detonacji, więc mamy szansę na szóste zwycięstwo właśnie po stronie Anonymo. Na plecy podchodzi Kej, ale popatrzmy również na ekonomię Nine. Tam wcale nie ma dużo pieniędzy, więc to odbijanie nie wiem, czy w ogóle się odbędzie, szczerze mówiąc. Hades, jeżeli trafi, to może i tak, ale ten strzał nietrafiony. Virtuoso na fajnej pozycji i nawet ta pozycja Keja na plecach chyba już teraz niewiele zmienia, bo czas ucieka, Kej nie ma defa, więc faktycznie Anonymo za moment będzie miało to szóste zwycięstwo. Wyjdzie to słoneczko, bo widzimy, że na Mirażu faktycznie słońce świeci, że jest bardzo ciepło i może właśnie Anonymo poczuje to ciepełko, które poprowadzi ich do siódmego zwycięstwa. Jest już atak od pochylni, Jacob namierzony, ale ten sobie i tak radzi z Rejko. Do tego Kylar z jednym trafieniem, Goofy robi dokładnie to samo i teraz Virtuoso ma tylko dwadzieścia sekund, Virtuoso dwukrotnie! Hades jednak ma świetną formę na tej mapie, popatrzmy, nie! Nie tym razem, panie Hades! Naprawdę dobrze się to ogląda, tylko właśnie samych rund jest dosyć mało, bo Anonymo nie potrafi tak regularnie przełamywać tej ekonomii przeciwnika, więc trzymam za nich kciuki, no ale Nine pokazuje, że chyba niepotrzebnie.
Chyba za słabo.
Tak, to nieudane podejście pod B, przewaga teraz czterech na jednego, Virtuoso już bez klaczowania i mamy cztery rundy meczowe dla Nine.
Jeszcze jest rezultat, z którego Anonymo może wrócić, tylko jednak te problemy w ataku są dość widoczne. No i zobaczmy, Hades próbuje, ale strzał niecelny. Tylko że teraz Kylar z eliminacją w końcu Sobol bierze się do roboty, a więc jest przewaga wypracowana. Zobaczymy, czy uda się ją dowieść do samego końca.
Dobrze by było, dobrze by było, patrząc na wynik, ale Nine i wszyscy kibice tej drużyny już na pewno mocno trzymają kciuki za ostatnią rundę, żeby jednak teraz Goofy, Jacob i Kay pokazali, że na Mirażu grają nie tylko Hades z Killarem, bo faktycznie po zdobytych eliminacjach widzimy, jak ta dwójka sobie radzi Rewelacyjnie, dwadzieścia fragów u Kylara i dwadzieścia pięć trafień u Hadesa. Ale właśnie, tutaj w Counter-Strike'a gramy pięć na pięć, więc teraz może Kej będzie miał tę pobudkę, bo wiemy, na co go stać. Już nawet podczas fazy zasadniczej dostał tytuł M V P, więc liczymy na Keja. A zobaczmy, jest jeden frag, chociaż wymęczony. Mocno obity zawodnik Nine, za chwilę też będzie domykany od strony pałacu, ale Kej bardzo ładnie sobie radzi.
Oj.
I teraz przewaga Nine, trzech na dwóch, no Sobol musiał to wykorzystać. I mamy chwilę dla Anonymo na to, żeby podłożyć bombę, ale na plecach już jest pan Goofy.
I to jest największe zmartwienie ekipy Anonymo. Jeżeli te plecy za chwileczkę nie zostaną sprawdzone, to mogą być ogromne tarapaty. To może być już po spotkaniu. Zobaczmy, jak to wszystko się jeszcze ułoży. Goofy oczywiście z fragiem. Jacob kończy nam to wszystko. A więc jednak, moi drodzy, wielkie, wielkie, wielkie brawa dla ekipy Nine. Jak najbardziej zasłużenie wygrywają to spotkanie, które było przez nich, nie ma się co oszukiwać, mocno kontrolowane.